Wydawnictwo Bellona przedstawia Jarosław Molenda, Historia roślin jadalnych. Czyta Julia Hatys. Produkcja Film Factory Studio. Od autora. Jednym z pierwszych badaczy, który zwracał uwagę, że biologiczne transplantacje miały nie tylko kulinarne znaczenie, był Alfred W. Crosby. Po polsku ukazało się jego opracowanie Imperializm ekologiczny. Znamiennym przypadkiem są dzieje uzależnienia się Irlandii od upraw ziemniaka. Zniszczenie jego zbiorów w latach tysiąc osiemset czterdziestym piątym do tysiąc osiemset czterdziestego szóstego samo w sobie nie oznaczało jeszcze, że w kraju zabraknie żywności, gdyż pola były w tym roku pełne zboża. Jednak irlandzcy chłopi musieli je sprzedawać, aby opłacać bardzo wysokie i bezlitośnie egzekwowane czynsze za dzierżawę ziemi. W efekcie wielu mieszkańców wyspy nie miało co jeść. Ziemniaki stanowiły wówczas podstawowe pożywienie w tym kraju. Zdarzenia te udowodniły dobitnie, że dla biosfery nie jesteśmy najważniejszym elementem. Dramat czy tragifarsa życia rozgrywały się i mogą się w przyszłości rozgrywać mniej więcej tak samo i bez nas. Rośliny, które pojawiają się na kartkach tej książki, są subiektywnym wyborem autora. Pominięte albo pojawiły się już w opracowaniach mojego autorstwa rośliny, które zmieniły świat, czy historia używek, albo znajdą się w planowanych publikacjach. W niniejszej książce chciałbym opisać dzieje niektórych gatunków jako jeden z tematów historii powszechnej, nie dający się odseparować od innych przejawów działalności istot ludzkich we wzajemnych powiązaniach między sobą i z resztą przyrody. Służą temu selektywnie i subiektywnie wybrane przykłady, dzięki którym można tropić związki między żywnością w czasach przeszłych, a sposobem, w jaki żywimy się dzisiaj. Książka ta nie jest zamkniętą całością. Jest to raczej zbiór esejów, mający na celu nie tyle zaspokojenie ciekawości umysłów chciwych poznania tajemnic natury i historii, co rozbudzenie zainteresowania. Każdy zamieszczony tu rozdział porusza inne zagadnienie. Niektóre z nich zostały napisane specjalnie dla tego wydawnictwa, zaś inne, choć były drukowane już dawniej w takich periodykach jak Żyj długo, Zew Północy czy Dookoła Świata, zostały dla tej książki poszerzone i zmienione tak, aby związać całość wspólną myślą przewodnią. Jest nią teza, że niektóre rośliny stanowiły bodziec dla ludzkich poczynań na przestrzeni wielu tysięcy lat. Od zarania dziejów ludzie wykorzystywali rośliny na różne sposoby. Do jedzenia, ogrzania się, leczenia, transportu, dla towarzystwa i dla zysku. Rośliny odgrywały fundamentalną rolę w dziejach ludzkości, ale istnieją gatunki, które wywarły szczególny wpływ na rozwój kultur, narodów czy religii. Te rośliny zmieniły świat. Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l.